Mój syn zamienił moje zdrowie na kawałek tortu. I zrobił to z uśmiechem. Stałam w jego przedpokoju, trzymałam w rękach pudełko pachnące słodkim kremem i nie mogłam uwierzyć, to wszystko, co mi zaoferował w zamian za lekarstwa. Za moje serce. Za moje życie. We mnie coś się urwało. Jeszcze chwilę wcześniej miałam nadzieję, że syn przytuli mnie, zapyta, jak się czuję, pomoże. A on lekko, jakby chodziło o drobiazg, podał tort. Jakbym przyszła nie do bliskiego człowieka, lecz do przechodnia, któremu trzeba się tylko pozbyć kłopotu. Poczułam zapach wanilii, usłyszałam trzask drzwi za moimi plecami i zrozumiałam, to nie przypadek, to jego wybór. To prawdziwa historia od naszej czytelniczki. Wszystkie imiona zostały zmienione, by zachować poufność. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka i napiszcie w komentarzach, skąd jesteście i ile macie lat. To dla nas bardzo ważne. Miłego słuchania. Nazywam się Elżbieta Zawadzka. W wieku siedemdziesięciu dwóch lat czuję się starsza niż bym chciała, ale młodsza niż myślą inni. Całe życie pracowałam jako księgowa. Surowe liczby, staranne raporty, żadnych emocji na papierze. Emocje były tylko w domu, w rodzinie. Wdową zostałam wcześnie, w wieku czterdziestu lat i wszystko, co miałam, to mój syn, Damian. Dla niego żyłam, dla niego wstawałam rano, dla niego pracowałam po nocach, żeby opłacić naukę, zajęcia dodatkowe, nowe buty. Zawsze powtarzałam sobie, wytrzymaj, Elżbieto, synowi będzie lżej. I wydawało się, że dałam radę. Damian dorósł, skończył studia, znalazł pracę, kupił mieszkanie. Potem się ożenił, przeprowadził do nowego domu w centrum Poznania. Dom jak z obrazka. Lśniąca winda, w holu pachnie świeżo ściętymi kwiatami, na ścianach lustra. Wszystko błyszczy bogactwem, blaskiem i pewnością. A ja? Mieszkam w małym mieszkaniu na obrzeżach, w bloku z obdrapaną klatką schodową i zapachem wilgoci na schodach. Moje serce już nie to. Lekarz powiedział wyraźnie, potrzebne jest leczenie, potrzebne są drogie lekarstwa, inaczej może być źle. Policzyłam. Moich oszczędności wystarczy ledwie na parę miesięcy. Potem bez pomocy się nie obejdzie. Wieczorem zdecydowałam się pójść do syna. Nogi drżały, gdy jechałam tramwajem. W piersi siedział niepokój, lepki i ciężki jak mgła. Wyobrażałam sobie, że Damian otworzy drzwi, przytuli mnie i powie: mamo, nie martw się, damy radę razem. Ale obok tej wizji żyło inne uczucie. Jakbym szła nie do bliskiego człowieka, lecz do kogoś obcego, kto już się oddalił. Szedłam błyszczącym korytarzem jego domu i myślałam, przyjmie mnie jak matkę? Czy jak nieproszoną gościnię przeszkadzającą w pięknym życiu?
I kiedy podniosłam rękę, by nacisnąć przycisk dzwonka, serce ścisnęło się tak mocno, że prawie się rozmyśliłam, ale było za późno. Drzwi otworzyły się i zobaczyłam uśmiech mojego syna. Był zbyt uprzejmy, zbyt obcy. Mamo, wejdziesz? Damian uśmiechnął się, ale ten uśmiech był jakby urzędowy, z grzeczności. Nie było w nim tego ciepła, które kiedyś rozświetlało jego oczy, gdy biegł do mnie ze szkoły z rysunkiem w ręku. Weszłam do mieszkania i zatrzymałam się w przedpokoju. Gładka podłoga błyszczała tak, że bałam się zostawić ślady moimi starymi zimowymi butami. Na ścianach wisiały obrazy w drogich ramach, na półce stały magazyny i świece o zapachu wanilii. Wszystko wyglądało tak zadbanie, tak idealnie, że poczułam się zbędna, jakby do tego obrazu nie pasowała. Damian gestem zaprosił mnie do salonu. Usiadłam na brzegu kanapy, bojąc się zniszczyć równo ułożone poduszki. W domu pachniało kawą i czymś świeżym, drogim, obcym. Nawet powietrze tutaj było inne, nie takie jak w moim starym mieszkaniu, gdzie czuć było czas i skrzypienie podłóg. Chcesz herbaty? Zapytał, już trzymając filiżankę w dłoni. Skinęłam głową. Nalał herbatę, postawił przede mną, ale zrobił to tak rzeczowo, jakby byłam klientką na spotkaniu, a nie matką. Jego wzrok uciekł na zegarek, a w mojej piersi coś boleśnie się ścisnęło. Zebrałam się na odwagę. Zaczęłam mówić o swoim zdrowiu, o tym, że serce znowu daje o sobie znać, że lekarstwa są bardzo drogie, że moja emerytura jest niewielka. Mówiłam ostrożnie, jakbym bała się przestraszyć go swoją prośbą. Damian, potrzebuję trochę pomocy. Na lekarstwa. Słowa wychodziły z trudem, jakby grzęzły mi w gardle. Syn odchylił się na oparcie krzesła i westchnął. Mamo, wiesz przecież, kredyty, dzieci. Ciężko teraz, powiedział, patrząc gdzieś w bok. Uprzejmie, ale tak zimno, że moje palce zaczęły drżeć. Milczałam. Słyszałam, jak łyżeczka brzęczy o jego filiżankę. Mówił szybko, z tą swoją zwykłą lekkością, jakby miał przygotowane wymówki. Patrzyłam na jego dłonie. Zadbane, silne, tak podobne do rąk jego ojca w młodości. Ale moje serce nie znajdowało ukojenia. Mówił do mnie jak do obcej. Próbowałam zmienić temat. Przypomniałam jego dzieciństwo, szkołę, to, jak kiedyś marzył, żeby zostać lekarzem. Ale Damian słuchał roztargniony. Jego oczy wracały wciąż do telefonu. Zauważyłam, jak kąciki ust lekko mu drgały, gdy przychodziła nowa wiadomość. I wtedy zrozumiałam. Ciężko mu nie dlatego, że ma kredyty czy obowiązki. Ciężko mu słuchać mnie. Słowa ugrzęzły mi w gardle. Chciałam powiedzieć, jak trudno samej radzić sobie z receptami, jak strasznie zasypia się, kiedy serce bije zbyt głośno. Chciałam, żeby wziął moją dłoń i powiedział: Mamo, jesteś dla mnie ważna. Ale Damian tylko kiwał roztargniony, jakby czekał, aż skończę. Przypomniałam sobie, jaki był mały, jak przybiegał do mnie z gorączką, wtulał się w ramię i mówił: Mamo, nie odchodź.
A teraz siedział naprzeciwko mnie, dorosły, pewny siebie, odnoszący sukcesy. I nie zauważał, że jego matka powoli gaśnie obok. Nagle poczułam, że herbata w dłoniach jest zbyt gorąca, że dłonie spociły się, a w środku było zimno jak na zimowym wietrze. Tego wieczoru po raz pierwszy jasno uświadomiłam sobie. Między nami wyrosła ściana. Niewidzialna, ale bardzo mocna. Damian wstał z krzesła. W moim sercu mignęła nadzieja. Może podejdzie, weźmie mnie za rękę, usiądzie obok, wysłucha. Może po prostu sięgnie do kieszeni i poda mi kopertę z potrzebną sumą. Przecież tyle razem przeszliśmy, to wszystko nie mogło tak łatwo zniknąć. Wrócił z pudełkiem, białe pudełko, starannie przewiązane wstążką, a na wieczku złote litery. Najlepsze ciasta miasta. Wyglądało jak obietnica święta, jak obietnica dla młodych i szczęśliwych, dla tych, którzy nie mają chorób ani długów i którzy mogą pozwolić sobie na słodycz w cenie przyjemności. Masz, mamo. Ty zawsze lubiłaś słodkie, powiedział i uśmiechnął się. Uśmiech był ciepły, ale bez cienia żalu. W nim było spokojne przekonanie człowieka, który wierzy, że zrobił dobrze. Wzięłam pudełko. Papier zaszeleścił pod palcami. Z wieczka uderzył zapach wanilii i czegoś jeszcze. Drogiej czekolady, śmietankowego kremu. Zapach tak mocny, że na chwilę zapomniałam, po co tu przyszłam. Spojrzałam na tort, na jego równe warstwy i starannie ułożone owoce i oczy zaszkliły się. Jakby ktoś podał mi symbol życia, którego już nie mam. Święta, uroczystości, beztroskę. A potem w głowie znów odezwała się myśl. Tabletka, recepta, rachunek w aptece. Damian. Ja nie o to. Ja potrzebuję. Słowa wyszły chrapliwie, jakby w gardle utknęła kula. On, nie zmieniając wyrazu twarzy, lekko nachylił się i podtrzymał mnie za łokieć, jakby pomagał wstać. Jego dłoń, tak samo zgrabna jak wtedy, gdy był nastolatkiem i uczył się wiązać sznurówki, dotknęła mnie, ale jego wzrok już przesunął się ku drzwiom. Mówił cicho, równo, bez żalu, bez troski, bez tego niepokoju, który kiedyś zabierał sen rodzicom. Porozmawiamy kiedy indziej. Teraz mam spotkanie online. Był ostrożny do przesady. Słowa miękkie, żeby nie zranić, ale z podtekstem, który odbierał sens moim sprzeciwom. Stałam ściskając pudełko i czułam, jak we mnie robi się chłodno. Drzwi zamknęły się z miękkim trzaskiem. To był ten trzask, który odciął mnie od nadziei. Zostałam w korytarzu, a w uszach brzmiał jego głos, pewny i równy, jakby właśnie zrobił dobry uczynek. Obok tego wzorca troski stała cała lista spraw, o których nie wspomniał. Tabletki, wizyta u lekarza, suma na rok leczenia. Wszystko to przykryte kremem i czekoladą. Wyszłam na klatkę schodową i nagle zapach tortu zmieszał się z wonią schodów, starego lakieru i miejskiego powietrza. Ktoś przeszedł obok i uśmiechnął się. Poczułam się wystawiona na pokaz. Matka, która przyszła i dostała pudełko. Matka, którą można odesłać do domu z deserem zamiast z troską.
Poczułam wstyd. Nie dlatego, że poprosiłam o pomoc, ale dlatego, że synowi tak łatwo i tak przyjemnie przyszło jej odmówić. Łzy napłynęły powoli. Nie pokazałam ich ludziom. Schowałam twarz w szal, zacisnęłam powieki, wciągnęłam głęboko powietrze i natychmiast poczułam, jak kusząca byłaby ucieczka. Krem, słodycz, mała łyżeczka, by zagłuszyć niewygodę. Ale krem nie kupi mi tabletek. Słodycz nie wyleczy serca. W tej chwili obok przejechał wózek dziecięcy. Chłopiec w środku zaśmiał się. Jego śmiech był dźwięczny, czysty i nagle poczułam ukłucie. Kiedyś w moich myślach też były wnuki. Marzyłam o małych krokach na moim podwórku. A teraz dla mojego syna ważniejsze było może to, jak wygląda przed sąsiadami, niż to, by być obok, gdy matka prosi o pomoc. Usiadłam na ławce przy wejściu i oparłam pudełko o kolana. Papier szeleścił, jakby przypominał o tym, co się stało. W kieszeni płaszcza miałam stare recepty i notes z obliczeniami. W torbie obok ciemną kopertę, w której zbierałam grosze na lekarstwa. Wyjęłam ją i spojrzałam. Było tam niewiele, ledwie na jedno opakowanie tabletek. Resztę? Resztę trzeba będzie skądś znaleźć. I wtedy pośród chłodu i zapachu kremu narodziła się we mnie cicha decyzja. Nie była głośna ani podszyta gniewem. Raczej lodowy rdzeń. Skoro on wybiera torty zamiast mnie, nie pozwolę już, by kierował moim życiem przez poczucie winy. Nie będę błagać, nie będę się łasić. Przypomniałam sobie, jak długo pielęgnowałam godność, jak uczyłam się stać prosto nawet w najtrudniejszych dniach. A teraz z pudełkiem tortu w rękach po raz pierwszy wyraźnie zobaczyłam most między przeszłością a teraźniejszością. Most, który ktoś chciałby zburzyć dla własnej wygody. Ale ja jeszcze nie byłam gotowa utonąć. Wstałam. Włożyłam pudełko z powrotem do torby, poprawiłam szal. Palce lekko drżały, ludzie przechodzili obok, a ja szłam w stronę przystanku tramwajowego. W środku była rana, wielka i gorąca, ale obok niej przebijała się myśl jak światło przez szczelinę. Nie być ofiarą znaczy żyć dalej. Nie pozwolić, by wybór innego człowieka uczynił mnie zbędną. Wróciłam do domu jak we śnie. Pudełko z tortem leżało na stole, jakby tego spotkania wcale nie było. Tylko lepki zapach wanilii przypominał o tym, co się stało. Usiadłam przy kuchennym stole, zapaliłam lampę. Noce zrobiły się chłodniejsze i w tym świetle moje ręce wyglądały jeszcze cieńsze, jak kruche gałązki. Ale najdziwniejsze było nie w rękach, a w umyśle. Tam w kółko powracała jedna myśl. Dlaczego on tak postąpił? Wyjęłam telefon. Dawniej otwierałam go rzadko. Były tam tylko wiadomości od sąsiadów, jakieś ogłoszenia, ale tej nocy przewijałam stronę tak, jakbym szukała odpowiedzi. I znalazłam. Najpierw zdjęcie. Damian na tle lazurowego morza w okularach przeciwsłonecznych z koktajlem w dłoni. Podpis? Najlepsze chwile życia.
Jedno zdjęcie za drugim. Białe plaże, uśmiechy żony, kolacje w restauracjach, basen przy willi. Daty sprzed miesiąca. Serce ścisnęło mi się tak mocno, że zrobiło mi się słabo. Próbowałam to sobie tłumaczyć. Może to stare fotografie, ale nowe polubienia, świeże komentarze, wszystko mówiło inaczej. Otworzyłam jego profil, dziesiątki zdjęć, a na każdym życie jak z innego świata. Remonty, restauracje, prezenty. Ani słowa o długach, ani słowa o tym, jak ciężko teraz. Zadzwoniłam. Najpierw do koleżanki z dawnej pracy, Marty. Odebrała zaspana, ale gdy mnie usłyszała, od razu się rozbudziła. Nie mówiłam od razu wszystkiego. Pytałam o drobiazgi, o pracę. A potem, gdy usłyszałam jej znajomy, ciepły głos, zapytałam wprost: Marta, ty wiesz, czy on miał jakieś problemy z pieniędzmi? Kredyty? Marta westchnęła. Długo milczała. Potem powiedziała cicho: Nie, Elżbieto, on kupił nowy samochód na początku roku. Widziałam zdjęcia i on i Ania byli w zeszłym miesiącu na wyjeździe. Wszystko było na pokaz. Jej słowa spadały jak krople lodowatej wody. Zamknęłam oczy i nagle przypomniałam sobie szczegóły, które wcześniej zrzucałam na przypadek. Nowe buty u syna, nowe zegarki, ten zapach w jego mieszkaniu. Pamiętam, jak na stole mignęło kilka eleganckich wizytówek. Travel Agency. Uznałam je za nic nieznaczące świstki. A on to wszystko ukrywał nie dlatego, że nie miał pieniędzy, ale dlatego, że było mu niewygodnie. Nie żal, niewygodnie. Wtedy przypomniała mi się krótka wiadomość, której prawie nie zauważyłam tamtego wieczoru. Wpis w komunikatorze, który wysłał żonie, gdy siedziałam w salonie. Mamuśka przyszła. Dajemy jej kawałek tortu. Przeczytałam to zdanie kilka razy. Dajemy jej kawałek tortu. Jakby chodziło o kawałek ciasta dla zwierzęcia. Postanowiłam nie poprzestawać na domysłach. Następnego dnia poszłam do biblioteki. Miałam tam znajomych, którzy czasem pomagali mi z komputerem. Poprosiłam, by pokazali mi, jak sprawdzać publiczne strony, żebym upewniła się, że się nie mylę. Wspólnie przejrzeliśmy stronę jego żony. Były tam posty z oznaczeniami miejsc, mapy, bilety. Znaleźliśmy rezerwacje hoteli, zdjęcia z kolacji i plany lotów. Wszystko ułożyło się przede mną jak teczka dowodowa. Starannie, oficjalnie, bez zbędnych słów. I wtedy męczące poczucie wątpliwości ustąpiło miejsca zrozumieniu. Nie gniewnemu, lecz chłodnemu i jasnemu. On nie był biedny. Nie był przytłoczony długami. On wybierał, by nie pomagać. Wybierał torty z owocami, wakacje nad morzem i własny spokój. Ale ważne było nie tylko to. Zaczęłam znajdować inne rzeczy, które bolały jeszcze mocniej niż brak pieniędzy. Kilka wiadomości od jego znajomych, które zobaczyłam w komentarzach, miały ton lekkiej kpiny. Załatwiliśmy wszystko, mamuśka będzie miała coś słodkiego.
Jakby moja prośba była przedstawieniem, które można zaspokoić byle scenografią. Jeszcze inny komentarz. Nie martw się, to tylko drama. Ona zawsze była dramatyczna. Słowo drama. I już mówiło się o mnie jak o roli, jakbym grała spektakl dla uwagi. To bolało. Nie dlatego, że syn nie dał mi pieniędzy. To można by naprawić. Bolało, że w jego oczach zostałam pomniejszona. Stałam się mała, nieistotna, bohaterka zabawy. Potem poszłam do sąsiadki, starej przyjaciółki z klatki. Siedziałyśmy w jej kuchni, piłyśmy herbatę i opowiedziałam całą historię. Jak wyciągnął tort, jak zamknął drzwi, jak później na zdjęciach w internecie śmiał się nad morzem. Sąsiadka westchnęła i położyła mi dłoń na dłoni. Elżbieto, czasami ludzie tak robią. To nie pierwszy raz, ale wiesz co? To nie twoja wina. Jej proste słowa były jak klucz. Wróciłam do domu i w ciszy swojego pokoju zaczęłam zbierać dowody nie dla sądu. Dla siebie, żeby już więcej się nie oszukiwać. Wydrukowałam zdjęcia, zapisałam daty. Ułożyłam w głowie listę drobiazgów, które wcześniej wydawały się przypadkowe. Prezenty, wyjazdy, zapomniane rachunki. Wszystko to złożyło się w jedno. On miał wybór. I wybrał siebie i swoje wygody. Ale obok gniewu i bólu pojawiło się inne uczucie. Niezwykła lekkość. Jakby ciężar niepewności spadł ze mnie. Teraz, kiedy prawda leżała na stole, mogłam działać. Mogłam myśleć o swoich lekarstwach i o tym, jak je zdobyć, nie polegając na kimś, kto widzi we mnie tylko kłopot. I jeszcze jedno. Zrozumiałam, że to nie koniec. Że prawda, choć gorzka, daje wolność. Wolność, by nie błagać o uwagę, która nigdy nie stanie się troską. Wolność, by szukać innych dróg i innych ludzi, którzy wiedzą, że miłość to nie kawałek tortu w pudełku. Siedziałam w kuchni z tym pudełkiem, które już nie pachniało słodyczą. Ono pachniało zdradą. Patrzyłam na kremowe róże, na równo ułożone owoce na wierzchu i rozumiałam. Nie mogę tego zjeść. Dla mnie ten tort nie był poczęstunkiem, lecz policzkiem. Narzuciłam płaszcz i wyszłam na ulicę. Wiatr gonił po chodniku suche liście, śnieg spadał rzadkimi płatkami, a w piersi wciąż dudnił ciężar. Nie poszłam od razu do domu. Skręciłam na plac zabaw. Biegały tam dzieci, czerwone od mrozu, z nosami błyszczącymi od śniegu. Zjeżdżały ze ślizgawki, śmiały się, przekrzykiwały nawzajem. Zatrzymałam się i zawołałam: chodźcie dzieci, mam coś dla was. Podbiegły zdziwione i radosne. Otworzyłam pudełko i postawiłam je na ławce. Zapach tortu natychmiast otoczył plac, oczy maluchów rozbłysły, małe rączki sięgnęły po kawałki, a dźwięczny śmiech wypełnił powietrze.
Dziękujemy, babciu, krzyknął jeden chłopiec, a moje serce drgnęło. Babciu. Nie obca, nie ciężar, nie kłopot. Po prostu babcia. Patrzyłam, jak jedzą i coś zapaliło się we mnie. Poczułam nagle siłę. Okazało się, że potrafię dawać radość, nawet jeśli własny syn odebrał mi ciepło. I ta siła nie leży w pieniądzach ani w prezentach, lecz w tym, że umiem oddawać. Umiem kochać. Wróciwszy do domu, usiadłam przy stole i długo patrzyłam w okno. Lampa świeciła, zegar tykał, a w głowie narodziła się decyzja. Jeśli Damian widzi we mnie tylko ciężar, to nie dam mu już prawa rozporządzać moim życiem. Wyjęłam stary notes i znalazłam numer znajomego adwokata. Nie widzieliśmy się od dziesięciu lat, ale odważyłam się zadzwonić. Głos w słuchawce był zaskoczony, lecz życzliwy. Wyjaśniłam, że chcę przepisać swoje wiejskie mieszkanie nie na syna, lecz na bratanicę. Córkę mojej zmarłej siostry. Dziewczyna często do mnie dzwoniła, przyjeżdżała pomóc w gospodarstwie, nosiła torby, słuchała moich historii. Dla niej zawsze byłam rodziną. Rozumiem, pani Elżbieto, powiedział adwokat. To da się zrobić. I w tej chwili poczułam dziwny spokój. Nie byłam już ofiarą. Cicho i chłodno robiłam krok, który zmieniał wszystko. Niech Damian myśli, że matka zawsze będzie siedzieć z wyciągniętą ręką. Dowie się, że to nieprawda. Tej nocy pierwszy raz od dawna spałam spokojnie, bo wiedziałam, odzyskałam władzę nad własnym życiem. Tydzień później zadzwonił telefon. Od razu poznałam głos syna, ostry, napięty, jak struna gotowa pęknąć. Mamo, co ty zrobiłaś? Zaczął bez powitania. Słyszałem, że zmieniłaś testament. Jak mogłaś? Milczałam. Słuchałam jego oddechu, urywanego, złego, a jednocześnie czułam dziwny spokój, jakby burza przelatywała obok, a ja stałam za mocnym murem. Ty zostaniesz sama, krzyczał. Kto ci pomoże? Dzieci z ulicy? Ta twoja siostrzenica? Ona nie ma obowiązku. Ja jestem twoim synem. Synem. To słowo zabrzmiało gorzko. Synem nazywa się tego, kto się troszczy, kto jest obok. A on mówił teraz nie o mnie, lecz o tym, co stracił. Odpowiedziałam cicho. Damian, ja chcę tylko spokoju. Te słowa rozłościły go jeszcze bardziej. Zaczął wyliczać, ile pieniędzy kiedyś wydawał na naukę, jak ciężko jemu samemu, jak niewdzięcznie teraz wyglądam. Ty zawsze robiłaś z siebie ofiarę. Rzucił, a moje serce zabolało, ale wytrzymałam. Zrozumiałam. Jego słowa nie są o mnie. To jego strach, jego gniew, jego chciwość. Przyzwyczaił się myśleć, że matka zawsze wybaczy, zawsze da ostatnie. A ja wyszłam z tej roli. Damian, nie rozmawiaj tak ze mną, powiedziałam stanowczo. Nie jestem twoim problemem. Po drugiej stronie zapadła cisza. Słyszałam tylko jego oddech, ciężki jakby biegł. Potem głos zrobił się cichszy, ale chłodniejszy.
Pomyśl jeszcze. Możesz zmienić zdanie. Uśmiechnęłam się, pierwszy raz od dawna. Już pomyślałam. I odłożyłam słuchawkę. Wieczorem zadzwoniła jego żona. Głos miękki, ale w każdym słowie wyrzut. Mamo, przecież Damian tak ciężko pracuje, on się stara. Próbowała obudzić we mnie poczucie winy, ale ja znałam już cenę ich słów. Cena miała kształt pudełka z tortem. Siedziałam w kuchni, patrzyłam na lampę i czułam się zaskakująco spokojnie. Mogli naciskać, krzyczeć, szantażować, ale wewnątrz byłam jak kamień. Wiedziałam, że postępuję słusznie. Po raz pierwszy od wielu lat wybrałam siebie. Minęło kilka miesięcy. Żyję skromnie, ale pierwszy raz od dawna oddycham spokojnie. Na wsi mam mały ogród, w którym wiosną rozkwitają jabłonie. Sąsiedzi często zaglądają, pomagają w gospodarstwie. Czasem po prostu siadamy razem na ławce i rozmawiamy. Odwiedzają mnie też dzieci z placu zabaw, te same, którym kiedyś oddałam tort. Przynoszą jabłka, proszą, żebym opowiedziała im historię o świecie sprzed telefonów. Słucham ich śmiechu i on leczy moje serce lepiej niż jakiekolwiek tabletki. A leki? Znalazłam rozwiązanie. Załatwiłam program pomocy przez przychodnię, gdzie jedna dobra lekarka pomogła mi zebrać wszystkie dokumenty. Część leków dostaję teraz za darmo, część opłacam sama z niewielkiej emerytury, oszczędzam na wszystkim, co zbędne. A co najważniejsze, wnuczka mojej siostry, moja bratanica, przyjeżdża i przywozi mi wszystko, czego potrzebuję. Nie jest bogata, ale zawsze znajduje dla mnie czas. I wiecie co? To mi wystarcza. Damian jeszcze dzwonił. Najpierw z wyrzutami, potem z aluzjami. Ale odpowiadałam krótko i spokojnie. W moim sercu nie ma już tego strachu, że zostanę sama, bo sama nie zostałam. Świat wokół wypełnił się innymi ludźmi. Prawdziwymi. Takimi, którzy wyciągnęli rękę nie dla spadku, lecz dla zwykłego ludzkiego ciepła. Czasem myślę, jak wszystko mogło wyglądać inaczej. Przecież marzyłam, że syn będzie dla mnie oparciem, że razem będziemy mierzyć się ze starością. Ale on dokonał wyboru. Wybrał uśmiech i tort zamiast troski i pomocy. I tym wyborem sam odebrał sobie to, co najcenniejsze. Matkę. A ja? Ja należę już tylko do siebie. Wiem, że potrafię dać sobie radę, że potrafię żyć i cieszyć się drobiazgami, filiżanką herbaty, dźwięcznym śmiechem, jabłoniami za oknem. Dziękujemy, że wysłuchaliście historii naszej czytelniczki. Subskrybujcie kanał, zostawcie lajka i napiszcie w komentarzach, z jakiego jesteście kraju i ile macie lat. To pomaga mi zobaczyć, jak wielu różnych ludzi z różnych zakątków świata nas łączy.